Dzień dobry, welcome in the Witcher. <laughs> I nasz piękny Geralt, wspaniały. Skończyliśmy po rozmowie z tym typem, co mu te utopce, nie? Aha, wiedźma tu ogarnia. Tu do tego Oda i Mikula. Dobra. Czyli mamy iść do tego Oda i Mikula. Gdzie to jest? O Jezu, daleko. W cholerę daleko. No dobra, ale nie mamy wyjścia, nie? O, jak tu...
Umrę z nudów.
Aha, no ja, bo nie byliśmy tu w sumie w ciągu dnia.
Upiór odgryza głowę.
A jak tutaj się dzieje trochę. Ale ta babcia ma twarz. Ej, mogę z nią gadać.
Nie mogę sprzedać moich win z Beauclair. A tak dawno nie jadłam wieprzowiny.
<laughs> Mam coś dla ciebie. Zapłacę ci, mam coś dla ciebie. Ej, damy babce... Czekajcie, co jej możemy dać? Wieprzowinę ona chce, ale mamy tylko kurczaka. Czaszkę. <laughs> Może oko jej damy. Nie no, damy jej tego kurczaka. Zobaczymy, czy weźmie.
Dziękuję, ale nie głoduję. Miałam ochotę na
Ale nie mam wieprzowiny.
Bywaj.
No dobra, czyli jak znajdziemy wieprzowinę, to trzeba pamiętać o tej babce.
Wczoraj utopce znów wciągnęły pod wodę
Miseczkę.
Kiedyś ludzi bardziej obchodziły.
No to wygląda.
Po drodze widzi.
Och, gdybyś mógł mi przynieść chociaż malutki bukiecik.
Rozejrzyj.
Też w dupie to mam.
Doprawdy?
W sumie. Te twoje tu, jakie mają te... Nie wiem, nie będę raczej zbierać jej kwiatków. Babcia to co innego. Jak znajdziemy wieprzowinę, to dostanie, a jak nie, trudno. Takie życie. O, jaki fajny kotek. Mogę z nim coś zrobić? Nie, mogę przez niego przejść. Okej. No szkoda. Bym coś mu zrobił, ale nie w negatywnym sensie, tylko w pozytywnym, żeby nie był. To jest dom chyba tego... Tak, tego typa. Kogo? Oda. Do radości. Halo? Jest pan może w domu? Ty, to jest domek na drzewie, czy? Ale fajny. Znaczy, w sumie nie na drzewie, ale... Domek na słupie? Nie wiem, co to jest.
Co jest? A my z nim przypadkiem nie gadaliśmy? Czekajcie, najpierw go okradnę. O, temerska. <coughs> O Jezu, moje gardło. Żytnia. Krzesiwo też wezmę, oczywiście. Ja niczym nie gardzę. A może wieprzowinkę byś miał, panie?
Ta zbroja nosi ślady krwi i miecza. Musiała należeć do wojownika, a ten grubas wygląda raczej na pijaka.
No właśnie. No właśnie.
Kto mnie nachodzi?
Twój stary.
Jestem Wiedźminem.
Czemu wchodzisz z bronią do mojego...
On jest pijany.
Spokojnie, nie zrobić.
Ja nic nie...
Nazywam się Geralt.
Napij się ze mną, panie Gerwant.
Gerwant.
Rozumiesz? Kto nie pije, ten kapuje. A ja nie lubię...
Ja nie lubię kapusi.
Wypijmy.
O, pijany Wiedźmin. Aha, myślałem, że więcej.
O najważniejsze nie spytaj.
Byłem.
Jasne.
Bo on kazał nam...
Napijmy się. Wypijemy sobie piwko. Czekaj, ja tu gdzieś miałem. Słaby alkohol.
Basta!
Może być.
Jasne.
Zobacz, że był. <laughs> Parówki widzę tylko.
Sygnet wietrz.
Jesteś żołnierzem?
Jesteś...
Nie jestem. Należała do mojego brata. Walczył po...
Spokojnie.
No...
Są w okolicy jakieś potwory?
Są wokół.
Czasem w nocy słychać okrop.
Zauważyłeś...
Razu jednego mgła pod zajazdem była straszna i drogę zmyliłem.
Powiedz o...
Kto by się tam przyglądał, panie? Ja mnie wiedźmin. W strachu, że mruż.
Na razie.
Sygnet.
No tak, bo jeszcze nie skończyłem o.
Przysłał mnie wiele...
Wielebny zawsze o nas myśli.
Nie jestem.
Pozwól mi pan skończyć, panie Gerwant.
Panie Ker.
Jakiś czas temu dziwne rośliny wyrosły.
W takim razie...
Teraz są ogromne. Wielkie jak człowiek.
Zobaczę, co się...
Zobaczę za pieniądze.
Mogę zapłacić 50.
Na pochybel zielsku. Dobra, ziomek, już nie chcę z tobą pić, bo nie przypadłeś mi do gustu.
120, a nie na mnie.
O.
70 orenów za dwa.
Mówi...
Żyć jakoś muszę. Jeść.
Czyli będziemy pić, a on będzie podnosił tą cenę. Okej, spoko. Do 120 dolecimy.
Moja strata, niech będzie 100.
Stoi jeszcze rozchodniaczka.
O. O, Wiedźmin też jest pijany.
Pijany Geralt walczy z roślinami. To jest nazwa tego odcinka, nie? Pijany Geralt walczy z roślinami. Lej go lej. Nie wiem, czy on to widzi, bo jest pijany, czy naprawdę te rośliny tak tam są. To jest kurde pytanie bez odpowiedzi. Jezu, ile można się z tym pikolić. Zobaczymy, może tym sposobem będzie lepiej. No nie. Ten pierwszy poszedł dobrze, a ten drugi już nie. Więc zostaniemy przy tym drugim ataku. Ej, bo ja nie mam życia. Czekaj, czekaj. Szybko, jaskółka, jaskółka, jaskółka. Gdzie ja mam jaskółkę? Wino, woda w butelce. Gdzieś miałem jaskółkę. Jest jaskółka. Pito, pito. Dobra. No ale on we mnie rzuca. Dawaj, Geralt. Jest, poszło. Ale myślałem, że już umrę w sumie. Dobra. Jeszcze pijany do tego wszystkiego. Oj, Wiedźmin. Geralt, Geralt, ty chuju. 5 godzin będzie szedł teraz do tej chaty. Widzicie, takie są skutki picia alkoholu. Nie polecam. Slow motion. Już pewnie najebany śpi. No, mówiłem. Budź się. Wstawaj. Nie ma spania.
No mów,
Wybiłem.
O co wam chodzi, panie Gerwan?
Umowa.
Nie wydaje mi się.
Nie.
Już, już! To wasze. Wyście szaleni.
Oj, ludzie. Nigdy się nie zmienicie. Głowę za was nadstawiam jeszcze.
Nie, to teraz taki pijany mamy iść. Czekajcie, się prześpimy, bo my w takim stanie to nigdzie nie dojdziemy. Się prześpię, ziomek, u ciebie w kąciku. Talenty mamy. Szybki weźmiemy sobie tutaj. Wymagany paraliż, grad ciosów.
Dobra, tutaj też sobie weźmiemy. I medytacja do rana. Super fajnie. Już trzeźwy? Oczywiście. Można działać. Czyli my chyba... Aha, teraz do tego Mikula mamy iść. Ale tutaj mamy... Serio? I teraz i znowu tyle... Oh, fucking shit. Pies się zamieni? Pies Oda. Co się stało?
Uważaj na kolce Chinopsa psi.
Co się z tym...
Czego tak pilnujesz? Zresztą...
Coś tu pilnuje. Ale czy my możemy sprawdzić? Nie, raczej nie możemy. Chyba że się go spytam. Może mi coś powie na temat tego psa. A nie, dobra. Kurde, ciekawi mnie <coughs> to strasznie. Co ja... Nie mogę ci... Dobra, w razie co, może potem będzie jakieś nawiązanie do tego, nie wiem. Zobaczymy. To ten Mikul... On mieszka gdzieś tam? Czy co? Tam jest jakieś miasto. A nie, tu jest Mikul.
Spać mi się.
Stać!
Czego?
Jak to czego?
Nie można do miasta.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Krawantanna.
Dowódca wie, ja
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje.
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokażę, to wpuszczam.
Rozumiem.
Wielebny wie, że tu...
Oczywiście.
Oczywiście.
Nie wierzę.
Patrz i płacz.
Wielebny mówił...
Znalazłem...
Nie wiem, co ludzie ci nagadali, ale ja...
Spokojnie, Mikul.
Wielebny ci powie, że grę spaliłem i diabła się wyrzekłem.
Z Zoltanem.
Dobra, dobra, dawaj.
Wielebny mówi...
Jakie macie
Macie problemy.
No tak, Kartiona, czy jak tam...
potwory?
No, wilcy są u nas? Oj, dużo ich. Są te, no, martwiejce i są też elfy i koboldy są.
Wilcy.
Oj, siła ich, panie! I kundli jakich zdziczałych. Dawniej żem w nie kamieniami.
Ta.
No.
Gdzie dostanę?
Gdzie dostanę glejt?
Zakon płonącej róży ma glejty.
Nie widziałem tu żadnego zakonnika.
On dużo wie.
Bywa.
Wielebny mówi.
Jeszcze to.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Proszę.
Jestem Wiedźminem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem.
Bywa.
Ale to gdzie ta krypta jest? Aha. Dobra, jesteśmy w krypcie. Czyli krypta jest tutaj, gdzie to miejsce mocy było wtedy, co... To właśnie ten jakiś rytuał magii, ciulwie. Mamy tam gula, ognisko. Nic, no, dobra. Wchodzimy po prostu. O!
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gulę.
Ciemne miejsce. Lub zapal pochodnie. Dobra, zaraz. A to nie jest ta typiara, którą odprowadzaliśmy? Tak mi się wydaje. Czy ja mam pochodnie? Chyba nie mam pochodni. No bo jestem ślepy. Mapa, bohater, przedmioty fabularne. Nie mam pochodni. Trochę ciulowo, nie? Ale może gdzieś tu będzie jakaś... O Jezu! Porównajcie tego gula... Gula, nie wiem. Nigdy nie umiem tego powiedzieć. A tego z trójki. Toż to nawet nie idzie do porównania. Ciemno jak w dupie, nic nie widzę. Ale widzę, że drugi tam stoi. Dobra, chodź mordeczko za mną. Bo ja nic nie widzę. A ja nie mam kota. Wait. Może będzie. Biała mewa. Nieznany eliksir. Co on mi zrobi? Aha, nic mi nie zrobił. Super. Super, świetnie.
Dobra, ciśnij Geralt. <laughs> Bo nic nie widzę. Poszło. Jeszcze ty. Weźmiemy go tym, o. Myślę, że to jest najbardziej na nich działający atak. Super. A... Skąd ja mam wytrzasnąć pochodnie? Musiałbym pewnie kupić. Torba na składniki. Księga jaskółki, osełki do miecza. Nieznany eliksir. Dobra, zobaczę, może tutaj przy tym ognisku coś będzie. Może kota mi się chociaż uda zrobić. Jak to się robiło teraz? Powiedzcie mi, biała mewa. Lekarstwo dla Triss. Nie mam nawet tego. Ciulowo. Teraz, żeby iść gdzieś coś kupić, to trzeba iść tutaj. Do tego zajazdu. Dobra, poradzimy sobie jakoś. Może gdzieś później znajdę. Będziemy szli w ciemności. Miejsce mocy. Co chcesz zrobić? Nic, w sumie i tak już tam robiliśmy. <coughs> O Jezu. Tu coś jest. Nic nie widzę, ale walczę. Pozdro. Tam jakieś dziwne światełka widzę. Lej go, lej. Teraz sobie jeszcze jaskółkę wypij szybko. Bo tu mnie cisną. Dobra, jest dobrze. Niech się chwilę życie naładuje. Ciśnij go. Dobra, leży.
Ciężko w ogóle się tak... Muszę mieć dużo... O, już możemy iść po nagrodę. Muszę mieć dużo <laughs> jaskółek przygotowanych. Co to jest? Mogę tu coś zrobić? Aha. O, Igni! W końcu Igni, to jest mój ulubiony znak w Wiedźminie. Dobra, mamy Imikula, ale widzę, że coś tam się dzieje. I kto to jest? To nie wiem.
Zostawcie mnie w spokoju.
Za żadne skarby.
Albo... Nie sądzę.
Aha, tak po prostu. O nie, to jest salamandra.
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą.
Ten most będzie.
Ten most będzie twoim grobem.
Chciałbyś. Zrobimy se na grupowe i będziemy cisnąć. Do kogo wy podskakujecie, chłopaki? To nawet nie wiecie, że nie macie szans. O, ten mi pomaga, strażnik. Chodź tu. Ciśniemy tego maga. Palę się. Geralt się pali. No i pięknie, to było proste. Ale co to jest za typek?
Dziękuję, Wiedźminie.
Nie ma
Nie ma sprawy, ale chciałem się dowiedzieć, kto to jest.
Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice.
No tak.
Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen.
Mhm.
Prawie robi wielką różnicę.
Dokładnie tak. Wiedźmin dobrze prawi.
Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej. Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie,
Tak.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje?
Tak.
Tak, to była dobra decyzja.
Nie dziwi mnie to. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmi...
Zatem do...
Trzeba było nie bronić.
O czym mów?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada.
Lepiej go nie drażnij. To...
Kapitan powiedział...
Wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę.
Okej, spoko, czyli...
No.
Pozbyłem się guli.
Pozbyłem.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali...
Znalazłem tam dość świeże.
Ilsa? Nie. Niemożliwe.
Nie wiem, jak się nazywała.
Nie. Nie. Wiedźma podła
Boleję nad twą stratą, ale miały.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie.
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu.
Czyli jego kobieta umarła. A co to? Jakieś zwłoki, o, wszędzie. Weźmiemy to i to. Temerski. Nie, tego nie bierzemy. Ale oni chyba wszyscy mają tylko praktycznie to samo. Zaś udko z kurczaka, nie ma wieprzowiny dla babci. Przykro. Co tu teraz mamy? Ludzie, wiedźma obiecała, wrócę tu za jakiś czas, muszę porozmawiać. No to lecimy do Wielebnego teraz. Bo nie wiem, czy tu się da przejść, czy nie. Spróbuję, może się uda. Tak by było fajnie, bo bym nie musiał iść naokoło, nie?
Porywają dzieciaki.
W haracz wierzę, ale porywanie dzieciaków? Androny kumo pleciecie.
Kiedy sobie lepiej tak mówi.
Andromy kumo pleciecie.
Jobych siódemkę swoich oddał za uczciwy grosz.
Teraz będę tak mówił. Dobra, tą Wielebnego. Czy ty mi dasz glejt? Ej, Wielebnego tu nie ma. Gdzie jest Wielebny? Co się stało? Halo, panie. Może gdzieś na dworzu był, a go nie widziałem. To Wielebny zniknął. Mieszczanin.
Co by tu wykąpać? Żyły sobie wypruwam, a żona i dzieciaki nie dają mi spokoju.
Takie życie, chłopie, słuchaj. Chciałeś, to masz. A tu jest Wielebny. What the fuck? Bym się go zaszukał.
Mów szybko.
Chciałem się dostać, potrzebuję... No.
Chciałbym się dostać do miasta.
Glejt przysługuje tylko zakonnikom.
Odstąpi.
Obcemu przybłędzie.
Ksiądz wredny.
Odo i Haren mają już.
Przyznam, że zrobiłeś.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz
Do zobaczenia.
Okej, czyli <laughs> w sumie nic się nie dowiedziałem. No, jedyne wyjście, co pozostało teraz, to iść do tej wiedźmy, czy zrobiła miksturę, czy co tam miała robić? No, miksturę jakąś. I zaś latanie. Ta gra polega tylko i wyłącznie z chodzenia w miejsce, z miejsca do miejsca. Oj, ty leż tu. Serio. Oczywiście praktycznie to całe chodzenie powycina, bo to nie ma sensu, ale fuck, ile można? Nie no, fabuła jest fajna naprawdę, ale to chodzisz i chodzisz i chodzisz i tak.
Abigail. Abigailu, masz to?
Czego?
Mikstura jest już gotowa?
Mikstura.
Tak. Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Jaka stanowcza.
Mówiłam, żebyś nie marudził.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili?
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i śmierć. Kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winny? Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii?
Co jest?
Miecz.
Wystarczy! To się może...
Już. Na moc siedmiu sfer.
Chce mi się.
Alwin, do łóżka. Przed tobą.
Dzięki.
No, czyli był tutaj ten Bererger. I co? I teraz mamy iść do Wielebnego znowu? Nie, nie, proszę, czemu tu nie ma jakiejś, nie wiem, szybkiej podróży? Przecież ja tu oszaleję. Przed chwilą u niego byliśmy, dosłownie sekundę temu. Oh, fuck. Chłopska milicja. Okej, gdzie jest Wielebny? Znów jest tutaj. Mów szybko.
Mów szybko.
Wiem już skąd.
Wiem już skąd.
Wiedźma?
Nie. Bestię sprowadziła ludzka niegodziwość. W wiosce musiało dojść.
To ciekawa informacja. A kiedy owieczki błądzą, dobry pasterz musi nawrócić je na właściwą...
Zrobiłem już wszystko, czego ode mnie oczekiwał.
Przychodzisz w odpowiednim momencie. Idź do karczmy. Niedawno zajęli ją Nic.
Tak? Lepiej niech nikt nie wychodzi teraz z domu. Nie chciałbym, żeby ktoś postronnił.
Dobra. Czyli wiemy już, gdzie jest salamandra. Myślę, że to zostawimy na kolejny odcinek. Bo znów bym musiał iść <laughs> przez całą mapę. Jeszcze tylko gierę zapiszę. Super fajnie. Więc na razie cześć i pa. Możecie tam coś zostawić po sobie. Będę bardzo szczęśliwy ja, jak i Geralt. Nara.